W ubiegłym tygodniu w Biuletynie Informacji Publicznej została opublikowana lista osób, które wzięły udział w programie Mieszkania dla Rozwoju i spełniły wszystkie warunki przewidziane w uchwale Rady Miasta. Pierwsi mieszkańcy już wkrótce podpiszą umowy i na początku września będą mogli wprowadzić się do gotowych mieszkań. Jednak nie wszystkie mieszkania znajdą swoich najemców, ponieważ nie wszyscy spełnili kryteria określone w regulaminie, między innymi kryteria dochodowe. Dlatego miasto podjęło decyzję o zmianie regulaminu i podniesieniu kryterium dochodowego.
Czyli osoby, które będą osiągały większy dochód, będą miały szansę na najem. I tu mam dokładnie, żeby być bardzo precyzyjną, przekroczenie tego limitu określonego w regulaminie zwiększamy o 15%, a wynika to z analizy wniosków, które do nas wpływały. Stąd też te kwoty podane w regulaminie będą nieco wyższe, a tym samym więcej mieszkańców będzie mogło być najemcą mieszkań przy ulicy Witkowice.
Uchwała w sprawie przyjęcia zasad przeprowadzenia naboru wniosków o zawarcie umowy najmu w ramach programu Mieszkania dla Rozwoju będzie procedowana podczas najbliższej sesji Rady Miasta 26 lipca.